Siemanko ekipa, tu MacTavish, chciałem wam pokazać grę z serii Fear? No, Fear. No tak. Wprowadzenie, wsadem się chodzi. No, ponoć jedynka jest najstraszniejsza, to mówię zagram. Tylko kurczę, muszę sobie przypomnieć, jak tu się w to grało. Złam lub przestrzel deski, by oczyścić przejście. Czym tu się? Shiftem? O nie, shiftem się celuje. No to, a prawym? O, deski się łamie, super. No. Tu widać zamknięte. Kumpel gadał, żebym coś tam powyłączał, żeby lepiej grę chodziło. Wow, się przypaliłem, ty. Nigdy więcej. O, cienie. Ładna gra cieni. Tu jest szczur. No. No, to akurat pamiętam. Dawno w to grałem, Jezu. Ile ja wtedy miałem? Może 11 lat. O, już się zaczyna.
Hey, bro. What took you so long?
Czy to się też robiło tymi?
Try to find a way around.
O, te kombosy, no. Tak, i chyba było... O, no. O, w tej grze jest też to, że trzeba życie dodatkowe zbierać, takie te... Coś jak znajdźki, no nie? Trzeba szukać, exploring wszystkiego robić. Już się gra buduje. Zamknięte. Co to było? Ludzie.
Why did you bring me here? Why'd you bring me back?
O, mocna gierka. Dobra. Skupienie. Idziemy dalej. Matko Boska. Luz.
Hold on a sec.
No, buduje napięcie gra, ale takie horrorki właśnie lubię.
Come on.
You ready? Go!
Let's go, let's go, żołnierzu! Dawaj, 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 dawaj! Ostrzeliwuję, osłaniam!
You were born here, in this place.
Jak w tym przysłowiu. Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz.
I was there.
Ła, z jednego strzału takie dziurko? To jest trochę dziwne, no nie? Ale...
Jin, we need you up here.
On my way.
Looks like we're too late, boss. Just leftovers. You take a look around.
Musiałem się upewnić. Nie boję się ciebie. Gdziekolwiek jesteś. Ptok. Odwaga. Odwaga. No, dzielnie idziemy. Wow!
The dead man's name was Charles Habegger. I remember him. But are the memories mine or hers?
Dostałem z deski.
Makes no difference. He deserved to die. They all deserve to die.
I usnęliśmy. Tu chodzi, czy tu chodzi? Czy ty gdzie chodzi o taką malutką dziewczynkę, która rozpierdziela wszystko, co napotka na swej drodze? Czy może o coś innego? Ale mam kombinezon, który zapuszcza czasoprzestrzeń i wszystko i wszystkich wokół. Dobra. Idziemy w wiadomość. Posługala D, agent SDD. Jeszcze helikopter. No ratują Marines! Ludzie, szybko! Tun, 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 dun, dun, dun. O, tak obraz jest, jak się za dużo wypije.
Hey, back already? See anything?
You boys run along. I'll be busy here for a while.
No. Jak na razie widać, że... Co to?
I've tried to forget.
Co to? Boję się.
I've tried so hard to forget.
No! Headshot. Piłą wzięcie.
These men are from Fear. They are special attachments to our unit for the duration of this op. They will be on point. Their mission is to assess the nature of the threat. Our job is to keep them alive. Do not engage the enemy. Remember that we are not dealing with ordinary bad guys. Team 1 will move in from the southwest. Team 2 will approach from the north. Once our recon is complete, we'll rendezvous and wait for further orders. Okay, let's saddle up.
No. To by było no tyle w pierwszej części gry. No. To co? Do zobaczenia w następną środę, nie? Horrorki w środy. O. Horrory lisiozmory. No dobra. To było na tyle. Widać, że gra nas troszeczkę trzyma w napięciu. No. Dobra. To było na tyle. Trzymajcie się, ekipa.